W tym odcinku misja 56 Chest with Diamonds, czyli skrzynia z diamentami. To startujemy. Ok, i mamy na początek trzy czerwone dyskietki i kilka spinek do zebrania, do których na razie nie mamy żadnego dojścia. Więc musimy sobie to dojście zrobić za pomocą tych czerwonych dyskietek. Tutaj chyba nie ma za bardzo znaczenia, od której strony zaczniemy. Możemy od prawej, bo tutaj jest najwięcej miejsca. I tak dostaniemy się na początek tylko do jednej spinki. I teraz możemy sobie dyskietkę podłożyć tutaj. To dostaniemy się do następnych dwóch. I teraz na przykład tutaj sobie podkładamy trzecią dyskietkę, bierzemy ostatnią ze spinek. Mamy pierwszy motyw zrobiony, przechodzimy dalej. I teraz tak, mamy tutaj jedną zamkniętą spinkę. Mamy też pomarańczową dyskietkę. No nie wiem, czy akurat trzeba będzie tej dyskietki użyć, żeby sobie zrobić dojście do tej spinki. Ale tak na wszelki wypadek możemy tutaj za pomocą tego kamienia zamknąć tą lukę, w którą by mogła wpaść ta dyskietka. Zjemy sobie też te wszystkie zielone pola, żeby tutaj jak coś można było tą dyskietkę przepchnąć. No i idziemy sobie dalej. Tutaj sobie chodzi elektron. Tam znowu chyba po lewej stronie jest jakieś takie pomieszczenie, w którym są spinki, do którego na razie nie mamy chyba wejścia. Chyba że jest jakieś wejście od lewej strony. To by trzeba tam wejść teraz i zobaczyć. Tylko że jak chcemy przejść dalej, to wypuszczamy od razu ten elektron. On teraz pójdzie w lewo, tak, znaczy w prawo poszedł. Miałem na myśli, że będzie się trzymał tej lewej krawędzi. I czy tutaj jest do tego pomieszczenia jakieś wejście? No nie, nie ma. Tych dyskietek, które są w tym korytarzu bardziej na górze, też tutaj nie możemy zrzucić. A zatem do tego pomieszczenia trzeba dostać się za pomocą elektronu. Mamy tutaj taki jeden kamień, więc możemy jakoś tego kamienia użyć, żeby zniszczyć ten elektron i dostać się do tego pomieszczenia. Tylko ja go teraz tutaj zablokowałem.
No, myślałem, że on pójdzie tutaj tą ścieżką, że nie pójdzie od razu za mną. On się tutaj zablokował. Ja go próbowałem tutaj przesunąć tak, żeby znowu zaczął iść tą swoją normalną drogą. Może teraz się uda. Tak, teraz już normalnie poszedł, czyli mamy trochę więcej czasu. Tylko się zastanawiam, w którym miejscu go zniszczyć. Czy dostać się do tego pomieszczenia bardziej od dołu, czy bardziej od góry? Może lepiej bardziej od dołu? Spróbujemy na przykład tutaj go zniszczyć w tym miejscu. No dobra. I teraz trzeba tutaj ostrożnie te spinki wyzbierać. Może na razie trochę tutaj sobie miejsca zrobię na początku. Zbiorę spinek tyle, ile się da. Tylko że teraz, kurde, chyba te kamienie mi tutaj zablokują wejście. No właśnie, tak się obawiałem, czyli jednak coś poszło nie tak, jak powinno. No teraz to już musimy zacząć od nowa. Nic się z tym już nie wykombinuje. Jakby to zrobić tym razem? Czy też rozwalać ten elektron bardziej tam na dole, tylko spróbować jakoś inaczej te spinki pozbierać? Czy jednak lepiej będzie, jak się go zniszczy tam bardziej na górze i jakoś od góry się wejdzie do tego całego pomieszczenia? Tak czy inaczej, no nie jest to takie proste, jak mi się na początku zdawało. Przygotujemy sobie znowu ten kamień. Nie, myślę, że jednak bezpieczniej będzie tutaj zniszczyć ten elektron jednak na dole, tak jak poprzednio. Tylko spróbuję jakoś inaczej teraz zebrać te spinki. Może tak, nie będę tutaj zbierał tych wszystkich, które są teraz po prawej stronie, tylko zostawię sobie właśnie takie przejście po tych spinkach. Albo inaczej, zbiorę jedną warstwę tych spinek, ale drugą warstwę zostawię, żeby tutaj można było właśnie po tych spinkach sobie wyjść z tego całego pomieszczenia.
I mam taki pomysł, żeby przejść sobie teraz po tych spinkach na górę. Teraz iść sobie lewą stroną. Tylko że jak pójdę teraz w lewy dolny róg, to znowu mi te kamienie zasypią drogę odwrotu, czyli to jednak też chyba nie jest do końca dobry pomysł. I też się stąd teraz nie wydostanę, bo znowu są te kamienie po prawej stronie, które też mnie blokują. Jakby to zrobić? No nie, znowu się te spinki zasypały kamieniami. Czyli to też jednak nie była dobra metoda. No nic, próbujemy kolejny raz do skutku, aż się uda. Coraz trudniejsze już te poziomy się robią. Już coraz rzadziej jest tak, żeby za pierwszym podejściem się udało całą misję wykonać, tak jak to zwykle do tej pory było. Tylko jednak już trzeba kombinować tak metodą prób i błędów, po kilka podejść, zanim się uda zrobić. Ciekawe, co by było, jakby ten elektron tutaj zniszczyć jednak na górze. Ale nie no, wydaje mi się, że jednak tak jak do tej pory próbowaliśmy, że tak będzie jednak lepiej. Tylko że poprzednio poszedłem górą. Nie wiem, czy zacząć może od dołu, tylko że jak pójdę od dołu, znowu się będą sypać cały czas te spinki z góry, dlatego pomyślałem, że no lepiej będzie jednak od góry zacząć i dopiero później przejść sobie na dół. Może spróbuję tak, tutaj, żeby było wyjście cały czas jak coś z tego pomieszczenia. Tak, tutaj postarałem się ułożyć te kamienie. I teraz spróbuję zrobić to, co poprzednio, czyli wejść sobie najpierw W ten lewy górny róg, zebrać to. Ten kamień sobie może przesuniemy. I teraz tak, no na ten moment tam na dół wejść nie mogę, ale teraz mogę sobie wyjść z tego pomieszczenia i spróbuję wejść od tej strony. Pozbieram sobie po kolei wszystkie spinki, które tutaj są. Tą na górze zbiorę sobie ze spacją. Pójdę szybko w lewo. Teraz może to przesuniemy w prawo. O właśnie, teraz bierzemy sobie tą spinkę. Ten kamień tutaj się stoczy po spince. No i tym razem poszło wszystko. No, już mi przerwało nagrywanie, a to w zasadzie dopiero początek planszy. No ale w końcu to się udało zrobić i możemy zająć się kolejnymi motywami. Czyli tak, na przykład ta pomarańczowa dyskietka, o której mówiłem na początku odcinka. Przepchniemy ją sobie w prawo, żeby dostać się po tą spinkę. I teraz jeszcze przejdziemy na lewą stronę tego całego pomieszczenia. Zobaczymy, co się dzieje tutaj. Tu mamy jakiś taki motyw, że jest dużo szpulek. Po środku tam są zamknięte dwie spinki. No tam to sobie możemy zebrać bez problemu. Ale jak teraz byśmy weszli po tą spinkę, która jest bardziej na górze, no to utkniemy, nie wyjdziemy. Trzeba najpierw zebrać tą spinkę, która jest na dole. Czyli tak, wejdziemy sobie od tej strony, bo to jest jedyne wejście. Teraz wychodzimy tą szpulką prowadzącą na dół i dopiero teraz wejdziemy sobie po tą spinkę, która jest na górze. Teraz już możemy przejść w dół i znowu w dół. I to mamy też załatwione. I jeszcze nam została spinka ukryta w lewym dolnym rogu. Mamy też kolejną pomarańczową dyskietkę. Musimy właśnie jej do tego celu użyć, żeby do tej spinki się dostać. Tylko że przeszkadzają nam tutaj te kamienie i spinki. Tych kamieni w prawo przepchnąć nie możemy, więc musimy wykorzystać to, że kamienie spadają ze spinek i po prostu nie zbierać na razie tych spinek, tylko pozwolić tym kamieniom opaść, tak żeby one się przesunęły o jedno pole w prawo.
I dopiero teraz możemy sobie wejść znowu w ten korytarz. Przepychamy dyskietkę, tylko tym razem do końca w lewo, a nie w prawo. I mamy dostęp do kolejnej spinki. No dobra, to chyba w tym pomieszczeniu już wszystko mamy zrobione. Idziemy sobie w górę. I tym razem mamy trzy żółte dyskietki. A ile jest takich pomieszczeń, do których trzeba się dostać? Też trzy. Czyli musimy po prostu te dyskietki tutaj odpowiednio rozmieścić, co chyba nie będzie trudne. W zasadzie no nie byłoby trudne, gdyby nie te nożyczki, które tutaj są jeszcze dodane dla utrudnienia. Musimy sobie tutaj jakoś z tymi nożyczkami poradzić. Wypychamy pierwszą żółtą dyskietkę i ustawimy ją na przykład tutaj, żeby dostać się do tego pomieszczenia całego po lewej stronie. Teraz możemy też sobie wypchnąć tą żółtą dyskietkę. I tutaj, jeśli chodzi o to pomieszczenie z wyjściem, to nie możemy jej ustawić od góry, bo wtedy dostaniemy się tylko do wyjścia, ale nie dostaniemy się do spinki. A zatem musimy ją ułożyć od lewej albo od prawej, więc niech będzie, że od tej. I została nam jeszcze jedna żółta dyskietka, no musimy ją przepchnąć w prawo, teraz w dół. Przepuścimy te nożyczki, żeby sobie stąd poszły. No i teraz ją dopychamy w górę, żeby dostać się do tych trzech spinek. I detonujemy. Niech te nożyczki znowu sobie przejdą. Zbieramy już wszystkie spinki, jakie nam zostały do zebrania. Tutaj znowu może poczekam na te nożyczki, żeby czegoś nie popsuć już na samym końcu. Bierzemy sobie ostatnie dwie spinki. No i wreszcie kończymy pomyślnie misję 56.